Robert Pacer, A T X Dyno. Zajmuję się produkcją hamowni diagnostycznych do pomiarów maszyn rolniczych. Produkujemy hamownie typu T jeden, T dwa. T jeden jest hamownią, która ma możliwość do silnika do siedmiuset koni, T dwa aż do dziewięciuset. Hamownie dzielą się na hamownie typu trailer czy też in-car. Trailer, czyli wersja montowana mobilnie na przyczepce. Temat związany z in-car. Jest to hamownia, która można być zamontowana bezpośrednio na samochodzie dla danego serwisu, który jest umiejscowiony w danym miejscu. Hamownia jest po to, aby zweryfikować daną moc w maszynie rolniczej, jakie obciążenie. Każde hamownie pracują na programie, który jest także wyrobem naszej firmy A T X Dyno. Programy są dostarczane bezpośrednio z każdą hamownią. Te programy pozwalają nam bezpośrednio odczytać wykres, który ukazuje nam moc, jak i newtonometr danej firmy. Hamownie pracują w trybie bezprzewodowym, w związku z tym nie ma potrzeby łączenia się z hamownią bezpośrednio z komputerem, który dokonuje pomiaru. Hamownie firmy A T X Dyno pracują w samochodach technicznych, które są zamontowane w siostrzanej firmie agroecopower.